W dzisiejszym odcinku przed wami Murder Mystery. Wszystko polega na tym, że ja jestem szeryfem, a Rafa jest złoczyńcą i moim zadaniem jest odnaleźć go jak najszybciej. Oczywiście w całej grze są też niewinni obywatele, których Rafa musi wyeliminować, żeby wygrać grę. A moim zadaniem jest jak najszybsza eliminacja go. Komu uda się wygrać, oglądajcie do samego końca. No i oczywiście pamiętajcie o łapce w górze i o subskrypcji, ponieważ aż 70% osób tego na tym kanale nie robi. Także jak widzicie, tutaj mamy wszystkich obywateli i tutaj gdzieś wśród nich ukrywa się Rafa. Możecie obstawiać w komentarzu, jak myślicie, który to on. Tutaj mam małe podpowiedzi, bo tutaj niektórzy są troszkę inaczej ubrani, także to pewnie nie będzie on. Także uwaga, 3, 2, 1, zaczynamy. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie za mnie kciuki. Daję im chwilkę tutaj na rozejście się. Nie, ja to schowane przecież pomyliłam. Jakie rozejście się? Rafał tam pewnie będzie eliminował, a ja stoję. I patrzcie się, w ogóle ja tej mapy nie widziałam. Budował ją Rafa, także on tutaj wie co i jak. Ja dopiero będę musiała się z nią tutaj zapoznać. I tutaj z tego co widzę, no ja już nagrywałam takie odcinki, także wiem, jak to mniej więcej może wyglądać. Tu są drzwi jakieś. I on tu porobił pewnie jakieś tajemne przejścia, także tu już jest na moją niekorzyść, bo te przejścia trolują. No ja niestety, no czekajcie, wejdźmy tam. Czy to wszyscy mogą przechodzić? Bo czasami było tak, że wszyscy mogli przechodzić, a czasami... No, patrzcie się, jaki skubaniec. Oczywiście ja muszę jak najmniej wyeliminować obywatelów. Obywateli, przepraszam, ja nie wiem, co ja tutaj gadam. Ej, to jest najgorsze, przypomniało mi się, że wszyscy blokują, także będę jak najmniej wchodzić do budynków. Postaram się właśnie tutaj na zewnątrz bardziej go zauważyć. No i te właśnie tajemne przejścia sobie odkryjmy teraz. Także ja przejdę teraz po mapie, rozeznam się, co gdzie jest, żebym, jak będę słyszała strzały, to żebym wiedziała, gdzie iść.
A więc widzowie, dokładnie tak, zaczynamy. Jak wiecie, w dzisiejszym odcinku ja odgrywam rolę złoczyńcy i moim głównym celem jest oczywiście wyeliminowanie wszystkich mieszkańców, wszystkich ogórków. Także ja dopiero wtedy wygram grę. Mamy tutaj dokładnie 53 osoby. Jedna z nich to oczywiście ja, druga z nich to oczywiście Ewela, więc dzisiaj wygląda na to, że na przykład tak jak tutaj ten gościu, to nie dość, że on, to każdy będzie musiał dzisiaj zostać wyeliminowany przeze mnie. Także wydaje mi się, że ja powinienem zacząć tutaj eliminację. <laughs> Zobaczcie w ogóle, co tutaj się dzieje. Goście sobie, tutaj mamy jakiegoś gościa z boomboxem, tam sobie przejeżdża, tu <laughs> Ja kocham te odcinki z Murder Mystery, to jest coś niesamowitego. W międzyczasie powiem wam jeszcze o jednej mechanice, którą posiadam. Na mapie mam różne rzeczy porozstawiane, ale do tego dopiero przejdziemy później, dopiero jak wyruszy strefa.
Dobra, czas start, także słuchajcie ze mną, nasłuchujcie strzały. Z tego co widzicie, to mamy tutaj strefę, także ona na pewno będzie się zmniejszała. Wygrywam wtedy, kiedy wyeliminuję Rafała, oczywiście to jest, ale przegrywam, jak on wszystkie wyeliminuje. Niby to jest łatwe, Bo no i chociaż jedna osoba zostanie, to ja wtedy wygrywam, no ale to byłby obciach, także mam nadzieję, że zaraz mi się tutaj uda go gdzieś zauważyć. Muszę patrzeć, czy ktoś ma broń w rękach.
Słuchajcie, gra się właśnie rozpoczęła. Mamy tutaj strefę i jak widzieliście, mieliśmy Ewelę, która przeleciała dokładnie w tamto miejsce, ale trochę mi żal tego gościa tutaj eliminować już na samym wstępie. Powiem wam, że ja się mega źle z tym czuję, że ja muszę ich wszystkich wyeliminować. Możecie zostawić dla tego gościa tutaj łapkę w górę, widzowie. A, tu mamy jeszcze jakiegoś gościa, który przyszedł do nas. Dobra, wycofajmy się stąd, ale ja nie wiedziałem, że tak można między tym chodzić.
Będę sobie chodziła, no i po prostu może akurat właśnie go przyłapię. Zobaczę, czy może on strollował i może on nie ma tutaj kominiarki. Także trzymajcie za mnie kciuki, tak jak mówiłam, jak lubicie odcinki takie, to pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. O, na pewno nie jest Rafa, to jest nasz obywatel tutaj, który chce przeżyć. Mam nadzieję, że uda mi się go ochronić. Czyli są dwie pary drzwi, w sensie jedno przejście, chyba że jest jeszcze gdzieś jest ukryte. I tam myślałam, że jakiś ogórek kuca, a to tam jest jakiś graffiti.
Okej, wydaje mi się, że pierwsze co, to wejdziemy sobie tutaj do tego baru sushi i pierwszą osobę, którą wyeliminujemy, będzie to Smet. Ej, a tu co się w ogóle dzieje? Halo, tu mamy jakiegoś gościa, który... <laughs> Widzowie, ja wiem, że się powtarzam, ale kocham te odcinki z Murder Mystery. W ogóle właśnie, widzowie, jeśli chcecie brać udział, czytajcie opis. Okej, przechodzimy, chodźmy tutaj na stację. Zobaczmy, kto tutaj nie odgrywa żadnej roli, tak bym to powiedział. Mamy tam jakiegoś gościa kominiarza? Nie wiem, o co tam chodzi, ale przeskoczmy sobie tutaj po tych drzewach. Jak na razie mamy jedną osobę wyeliminowaną. Okej. Ej, myślę... Tu jest Ewela! Ej, prawie mnie nakryła, ja chciałem tego gościa tutaj eliminować, ale dobra. Ja muszę zobaczyć najpierw, gdzie ona jest. Okej, ona sobie przechodzi dokładnie w tamto miejsce i widzę, że tutaj jest jakieś totalnie duże zebranie, więc może wyeliminujmy sobie tutaj zakręconą.
Ej, co to jest za taktyka? Przecież on nikogo chyba tutaj nie wyeliminował. Przynajmniej mi nic tutaj nie wiadomo. 51 osób, no i zobaczymy, czy... 51 osób! Znaczy 50! Czyli on cały czas tutaj kogoś likwiduje, a ja tego nie słyszę, bo ta mapa jest taka duża. No, muszę mieć dzisiaj dużo szczęścia, żeby go zauważyć. Chodzę tutaj z shotgunem, bo jak go zobaczę, to od razu na blisko go tutaj. Mam nadzieję, że uda mi się... O, coś chyba słyszałam.
Okej, mamy Ewelę, idziemy chwilę za Ewelą, idziemy chwilę za Ewelą. Zróbmy to tak, ale zobaczcie, jak dużo osób się koło niej chowa. Koło niej się kryje. Czekajcie, ona przeszła. Okej. Dobra, musimy przeskoczyć, musimy przeskoczyć.
<gasps> Tu ktoś był! Czekajcie. Pierwszy raz mi się udało zobaczyć coś. Niestety, no nie udało mi się go bardziej zauważyć, ale widziałam strzał, także tutaj już jest jakaś poszlaka. Dobrze by było, jakbym ja ubrała takiego samego skina jak oni.
Ajajajajaj, nie wiem, czy ja to dobrze zrobiłem, ale muszę uciekać, muszę uciekać, okej. Dobra, wspólna emotka. My sobie tu cały czas palimy grilla. Gorzej, bo tamtego gościa nie wyeliminowałem, a myślałem, że mi się to uda.
49 osób. To nie, to od tego czasu, co ja tam byłam na dole, to on dopiero dwie osoby wyeliminował. Tutaj się można wyjść. Okej, jesteśmy na dachu. Tutaj też są schody, tutaj w ogóle nie byłam. Czekajcie, on coś tu...
A zamiata. Myślałam na początku, że on zmieniał amunicję czy coś takiego. Myślę, że to jest Rafał i tutaj udaje, że zamiata. Na pewno tutaj często. O, słoneczko. Jakie ja mam emotki? Kwiatuszki dla was. O, żeby nam było tutaj milej.
Jak widzicie, w moim ekwipunku pojawiło się kilka rzeczy więcej i cały czas tutaj mamy gościa, który rzuca we mnie balonem i teraz wydaje mi się, że ten kolega, no niestety, ale nam już tutaj odpadnie. Dobra, jest Foxmar.
Rafa tutaj nie marnuje czasu, tylko on tutaj cały czas widzę, no, z kolejną osobą, ale tego nie słychać, no to jest po prostu na razie nie do zrobienia. Ja zazwyczaj mam szczęście w życiu, więc liczę na to, że tu będę miała właśnie szczęście. I go zobaczę z bronią i mi nie ucieknie, tylko uda mi się zrobić jakiś strzał w jego kierunku.
Dobra, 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 mamy tutaj kolejnego. Ej, byku, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja nie mogę ogólnie używać pompy, bo jak używam pompy, to nie czuję się zbytnio bezpiecznie. Ty, a tam goście na jakieś znaki nachodzą. Wyjdźmy tutaj na te drzewo. O, ej, byku, byku, obróć się. Ale biedny.
Tutaj te osoby, które chodzą za mną, no to nie ułatwiają mi tego, bo słyszę kroki ich zamiast właśnie strzały, no i tańczą i w ogóle także to mi utrudnia. Ja chyba powinnam siedzieć na tym dachu, tak mi się wydaje. Tutaj są te schody, dobra. Ja sobie zejdę właśnie, żebym wiedziała budynkiem, jak wyjść na dach. Aha, czyli tutaj są drzwi takie z boku i tam mogę. No tutaj zwykły ogóreczek, bez kominiary, więc to na pewno nie jest Rafa, chyba że troluje, tak jak mówiłam na początku. Idę kampić gdzieś na tym. Wiem!
Okej, przychodzi pora na crypiarza, który tutaj rozpalił sobie grilla, <laughs> czy ognisko sobie rozpalił w tych bambusach. Ja nie widzę nadal, gdzie jest Ewela, ale wejdziemy sobie tutaj w te... Czekajcie, ona będzie chyba tam teraz na tym balkonie.
Słyszeliście to? Czy to były jakieś kroki? To oni tak biegają wszyscy, to brzmi jakby z jakiegoś teka ktoś strzelał.
Widzę, że tutaj trwa jakaś imprezka i tutaj na pewno nie ma Eweli. Mamy 3 osoby, które zostały właśnie wyeliminowane. W grze zostały jeszcze 43 osoby. Ja się zastanawiam, gdzie ona jest.
Stoimy tu i czekam, jak tu Rafał wyjdzie. Czekajcie, jakby się tu schować za drzewem i kampimy tutaj.
Ja nie wiem, czy ona nie jest tam... Czekajcie, co się tam w ogóle dzieje? Co się dzieje pod tym drzewem?
Nie wiem, czy tam kogoś nie widziałam za tym budynkiem tam, że z bronią i schował się tą broń. Albo to był jakiś taniec, albo emotka.
Okej, Ewela jest tam pod drzewem. Okej, okej, okej. To w takim razie lecimy sobie tutaj teraz za tym gościem. Okej, lecimy. Mamy jednego.
<laughs> Rafał by mnie tam na dachu teraz, a tam stał i patrzył się, co ona tu robi? Przecież ja to widzę i nie wejdę w te drzwi teraz. <gasps> Czekajcie, czekajcie, mam dobry pomysł, mam dobry pomysł. Lecimy tam, gdzie są te, nie, jak to się nazywa, bambusy. O, tu w ogóle nie byłam, ja przecież nawet tu nie weszłam.
Okej, ona będzie w tamtym roomie teraz. Mamy tutaj kolejną osobę. Dzień dobry.
To jest pokój Gracza, więc tu pewnie Rafa eliminuje. Dla siebie zrobił pokój gracza, a dla mnie pralnię. Kto chce popcorn, zostawia w komentarzu emotkę popcornu.
Okej, Eweli jak nie było, tak nie ma. Mamy kolejną osobę, która została wyeliminowana. Kolejna osoba jest tutaj. Następna osoba jest tutaj. Okej, mamy 15 osób. Dzień dobry, kolego. Kolego, co u ciebie słychać? Chodźmy tutaj na dach za tobą.
No nie spotkałam jeszcze nikogo, żeby ktoś miał broń w rękach. Nie dość, że ja muszę właściwie zobaczyć go gdzieś z daleka, to muszę jeszcze później się sfokusować na nim i go nie stracić z oczu, a tu jest tyle pokoi, tyle różnych zakamarków, że jemu będzie bardzo łatwo uciec. Więc strefa, dawaj, zmniejszaj się.
Tutaj mamy jakiegoś wielkanocnego króliczka, no ale niestety, króliczek, ciebie też to czeka. Wygląda na to, że Ewela jest dokładnie, dokładnie tam. Okej, Ewela mnie widziała.
<gasps> Czekajcie, <laughs> zablokowali mnie! On tu był! On tu był, strzelał do mnie z cichego USPK.
O. <laughs> Ale dostał. Następna osoba. Mamy to. Tu jest kolejny. Okej, okej, stąd Ewela nawet jak mnie zauważy. Nawet jak mnie zauważy.
<laughs> Udało mi się, ej! Czekajcie, ja go tutaj dorwię, skubańca. Czekam tu na niego.
Dobra, patrzcie się teraz na to. Ojojoj, ja się podświetliłem, <laughs> ja się podświetliłem. O, ja się znowu podświetliłem. Dobra, Ewela tam dalej patrzy. Ewela, powiedz mi, gdzie on jest? Gdzie on jest? On tam na pewno gdzieś jest.
Idę na dach w takim razie. Ja wiedziałam, że Rafał on tutaj lubi dachy. Lecimy na dach. No z góry mu jest łatwiej zobaczyć, co się dzieje na dole, gdzie ja jestem, a jak ja będę na górze, więc on może nie będzie widział, że ja tam jestem od dołu. I wtedy przyjdzie akurat z wyciągniętą bronią i ja zrobię zachadzkę na niego i prym.
Okej, mamy tutaj gościa w tych trzeba to pokasować, bo później mi będzie mega ciężko. Oj, dobra, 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 ja nie mogę przeginać. Muszę wiedzieć, gdzie jest Ewela, żeby tych gości z bambusów wyeliminować. Tutaj mamy gościa, siemanko. <laughs> Byku, co tam u ciebie słychać?
Patrzcie się! O, tu są drzwi. On tutaj pewnie był 99% swojego czasu, co? Czyli on tutaj ma teleport, tu ma drzwi. Proszę się przesunąć, bo ja tutaj robię poszukiwanie złego pana.
Ej, czy tam nie ma Eweli u góry? Czekajcie, wyeliminujmy może. Okej. <laughs> Ewela sobie tam... Oj, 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 dobra, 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 uciekaj, Rafa, uciekaj, uciekaj.
Był tam. Ciekawa jestem, ile jeszcze... Ja tu wpadnę? Myślałam, że tam jest jakieś szkło.
I patrzcie się, ogrywamy Ewelę. Elo, Ewela, Ewela. Dobra, <laughs> to jest za mocne. Nie, te balony to myślałem, że aż tak mi się nie przydadzą.
30 osób zostało, to jemu dobrze to idzie.
Okej, mamy kolejną osobę. Tam mamy kolejną osobę.
Tu jest kolejny. No ludzi coraz mniej, ludzi coraz mniej, Ewelcia.
Teraz tak, pytanie, czy ja mam iść na dach, czy ja mam iść do środka, bo jak się strefa zmniejszy już tak bardzo, to ja w środku będę uwięziona. Mi się wydaje, że teraz Rafał pójdzie i na dach, także lecę na dach szybko i będę czekała na dachu i będę albo z góry go jakoś, chociaż po jednym tam strzale oddawała do niego.
Tu nikogo nie ma, tu nikogo nie ma. Tutaj na tym napisie. No oczywiście, że są, oczywiście, że są. <laughs> Do widzenia, do widzenia. Mamy coraz więcej kroków tutaj gdzieś na dole, więc prawdopodobnie oni tutaj chodzą za Ewelą. O, chyba tutaj ktoś... Ta, tu idą na pewno za Ewelą, tutaj idą za Ewelą. Okej.
On tu chyba jest u góry.
No, ja bym się tak Eweli kurczowo nie trzymał, bo to się właśnie tak może kończyć w ten sposób.
24 osoby i nagle tak cicho. To jest jakiś troll, oni się schowali czy co? Gdzie jest Rafa? Widzieliście go? Przekupił was, żebyście byli cicho, co?
Dzień dobry, kolego. Wydaje mi się, że to już twój czas. Także, kolego, żegnamy.
Ej, no zobaczcie, ja się nie ruszam. I czy tu wygląda, jakby to były 24 osoby i był jakiś tutaj złoczyńca, który chce wszystkich wyeliminować? To wygląda, jakbyśmy byli w szkole na lekcji z jakimś nauczycielem, co nie można ani słówka powiedzieć. Tak to wygląda. A nie jakby tutaj jakiś złoczyńca grasował i robił rozróbę.
O, tam coś strzeliło. Chodź do nas, chodź do nas. Ej, byku, byku, chodź do nas.
Ja może postraszę, może jak zobaczę kogoś podejrzanego, to wyciągnę broń. Tutaj myślicie, że jest na tym? Wyciągnę broń, on tak kampi jakby... Dobra, gonimy go. Ty jesteś Rafa? Ty jesteś Rafa czy nie? On wyglądał podejrzanie, on tak jakby, nie wiadomo, czy on się chował, czy on się kampił. To nie on chyba.
O, mamy Ewelę, mamy Ewelę. Mamy <laughs> Ewelę, co tutaj się dzieje?
Dobra, ja tutaj w następnym odcinku... W ogóle do tej dziury tutaj nie wchodzi, on tego konara, on to pewnie kampił sobie. Ja zgłaszam sprzeciw, żeby była mniejsza mapa, żeby były jakieś wybuchowe bronie, <laughs> tylko RPG na przykład. Tak, taki odcinek. A jak chcecie taki odcinek, żeby Rafał miał tylko RPG, małą mapę, to napiszcie w komentarzu i ja wtedy na pewno wygram. Ale możemy coś takiego zrobić, że on będzie jakimś... Wymyślcie w komentarzu jakiś motyw przewodni, żeby Rafał mógł mieć tylko RPG.
Ona idzie w końcu w te bambusy, w tych bambusach to ja nie wiem, jak tych ludzi trzeba będzie wyeliminować, ale to naprawdę będzie mega ciężkie, no bo jak tam wejść? Okej, Ewela sobie poszła. Jak oni tu weszli? Są wariaty jakieś. <laughs> Elo. <laughs> Proszę mnie nie blokować.
No nie ma tu nikogo, nie ma. A ty gdzie zgubiłeś kominiarkę, panie? Za tym słupkiem ktoś tam jest. On nie stoi koło mnie, bo mnie widać. Ej, poświęcić jednego obywatela? Dobra, spróbujemy.
Okej, tu mamy Ewelę, tu mamy Ewelę. Ona jest za tym, ona jest za tą kolumną.
To
Orzesz ty, orzesz ty, orzesz ty!
Ale patrzcie się, jak mi się udało, ja go tam nieźle walnęłam. Wiedziałam, że to on. Właśnie miałam tutaj mówić na początku, że ja, jak nagrywamy odcinki, że muszę zgadnąć właśnie, który to jest Rafa po grze i oglądam każdego grę, to ja zazwyczaj dobrze obstawiam. I właśnie miałam mówić, że ja mam przeczucie i po ruchach tak po stylu gry potrafię rozpoznać, który to jest Rafa. I patrzcie się, jak mi tutaj przeczucie nie zawiodło. Że tak myślałam, że tam jest Rafał i rzeczywiście. A mógł być to zwykły obywatel, który się chowa za filarkiem, bo nie chce zostać wyeliminowany. Mam nadzieję, że to HP mu się nie regeneruje, tylko żebym już mu tą potkę zbiłam. A, on ma pewnie beczkę, tak jak ja, i się leczy. Mam nadzieję, że coś tam już jest na minusie i jak go tu spotkam za chwilę, to już padnie.
Okej, widzowie, udało mi się uciec. Udało mi się uciec na szczęście. Ale skąd ona wiedziała, że ja to ja? Wydaje mi się, że ona obserwowała, co ja robię. Okej, zróbmy tak. Mamy kolejną osobę wyeliminowaną.
Czy to był on? No zobaczył, że wyciągnęłam broń i celuję w niego. Czekajcie, ja strzelę tutaj w tego gościa, jak mi się oczywiście uda trafić. Wychyl się tu jeszcze raz. Dobra, wspólna emotka, czekajcie. To jest ważniejsze. Nie!
Dobra. Dobra, mamy to. <laughs>
Chodź tutaj, łobuzie mały.
Ej, dobra, zróbmy to w ten sposób. Rzućmy jej granat impulsowy i <laughs> lecimy dalej.
Oh no! On to trzymał na koniec, jak będzie mega mała strefa.
Tutaj kogoś mamy. Okej, jest kolejny. Zostało 15 osób jeszcze. Tylko pytanie, gdzie oni są. Ej, słuchajcie, strefa właśnie rusza i teraz przechodzimy do moich mechanik, które mam specjalnie przygotowane i zostało mi teraz ostatnie 10 minut na eliminację pozostałych osób. Także widzowie, jeśli chodzi o mechaniki, mam ukryte drzwi na mapie, którymi mogę się teleportować pomiędzy właśnie różnymi tutaj sekcjami i możemy zrobić to teraz w ten sposób, że użyjemy sobie dokładnie tych drzwi i wyeliminujemy tych gości tutaj. Okej, jeden leży. Jak tych gości tu wyeliminować?
On tu gdzieś chyba był?
O, dobrze, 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 Ewela. Bigo, bigo, bigo.
Był i go nie ma.
Nie, nie, ej, ej, internet mi wyrzuciło mi. Dobra, żyję, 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 żyję. Ale cudem, dobra, byleby mi neta nie odpięło.
Lecimy tu. Tutaj się on odradza. A tu są te drzwi. Ja tych drzwi nie widziałam w ogóle. Oj, zdenerwował mnie. Nie będzie jutro obiadu.
No, jest tutaj? Dobra, Ewela tu jest. Dobra, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Czekajcie, jak tam wejść, jak tam wejść, jak tam wejść?
Co tu się wydarzyło? Gdzie on był niby? Czy wy to widzieliście? Ej, Rafa, on jest dobry w to, on po prostu już tu dużo odcinków nagrywał z tego i on rzeczywiście, on to tak robi, że no widzieliście na ekranie, kto wyciągnął broń i tamtego kostka.
Okej, nas... Nie, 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 nie.
Och, dużo, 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 dużo mu zabrałam! On tu ma drzwi, on się leczy, to nie jest, nie powinno tak być, on powinien mieć już tyle HP, ile ma, a nie jakieś leczenie. Ja też mam leczenie, ale ja to ja.
Ej, goście się <laughs> pochowali w tym. Dobrze, że ta strefa się zmniejsza. Okej, stańmy tak, może stąd się uda.
A, dobra, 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 na dół, na dół, na dół, na dół.
Dobra, czekam tutaj, jak tu wyjdzie z tych drzwi.
Wracam tam do... Łożysz ty! No nie, 200 IQ. Ewela, co ona tu zrobiła teraz, to ja nie mam słów.
Pięknie! Dawać mi go tutaj. Ja tu kampię przy tych drzwiach. Nie, to chyba nie był on. To nie ty? Okej, to nie ty, przepraszam. Dobrze, że nie trafiłam.
Okej, kolejny leży. Kolejny leży.
O, nie przyładowana. Ej, czy to jest znak, że ja przegram?
Okej, wyjdźmy sobie jeszcze tu na górę. Mam nadzieję, że jej nie ma. No nie, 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 nie. Rafa, uciekaj, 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 uciekaj.
To jest dobre, żeby tutaj kampić przy tym. On myśli, że ja poszłam już. Czekajcie, przeładujmy to maksimum amunicji. Czy kampimy tu?
Ej, czy ona naprawdę... A, dobra, bo mamy balon. Możemy sobie podglądnąć balonem. <laughs> Możemy sobie podglądnąć balonem.
On ma jeszcze balony. On ma tutaj... Ho, ho, ho. Mi nie było o tym nic wiadomo, że tu są jakieś takie potajemne bonusy.
Ona tam kampi przy tych drzwiach, ale ludzie są... Czekajcie, ja mogę wyjść tam. Ja mogę tam wyjść bez problemu i tych ludzi skasować. Nie, ale tam nie ma ludzi. Dobra, nie ma ludzi.
Patrzcie się, jak on mnie troluje. Ej, ale w prawdziwym życiu jest tak, że jak jest złoczyńca, szeryf go strzeli, jak mu strzeli w nogę, to już nie idzie dalej, a ja mu strzeliłam w nogę.
Ewela o mnie nie wie, że ja przeszedłem trochę dalej. Okej, dobra, dobra. I teraz wychodzimy. Ej, neta mi Widzowie, neta mi odpięło! Nie! Nie! Ja nie mogę zginąć od strefy, proszę! Dobra, jestem.
To jest Rafa? To jest Rafa. Czemu ja go nie trafiłam teraz?
Ej, słuchajcie, ja wiszę w powietrzu. Ewela o mnie nie...
Nie! Filipek. 8 osób jeszcze Filipka tutaj. Już on wychodził z tych drzwi. Przepraszam, Filipku.
<laughs> Ewela wyeliminowała swojego.
Nie dość, że przegram, to jeszcze mojego. Ej, czekam tutaj, on tu wyjdzie jeszcze.
Okej, powoli, powoli, <laughs> powoli. <laughs>
Dawaj, wychodź tu, no wychodź tutaj.
Nie mogę wejść, nie mogę wejść, nie mogę wejść, dobra. Dobrze, że nie poszła za mną.
On ma 1 500 000 HP, a mi dał tyle, no.
Dobra, jest kolejny, mamy go.
Ja strzelam do każdego koło, zobaczę.
W sejfie jest kolejny. Dobra, czekajcie, podglądnę sobie, <laughs> podglądnę sobie.
Lecę na samą górę, no tu jest najbezpieczniej.
Ja się zastanawiam, gdzie tu jeszcze są ludzie, bo tu nikogo nie ma.
Gdzie oni są? A czemu on tu nie przyjdzie? No chodź tutaj! Nie bój się, szeryfki.
Okej, jest kolejny.
On się teraz bawi w chowanego, no nie. Szuka ich tam w tym.
Ajajaj, panowie, ajajaj, ajajaj. Ostatnia osoba oprócz nas została. Ostatni gościu.
Tu jest, patrzcie się. Ale troll. Patrzcie się. Patrzcie się. <laughs> Ale strollowane, patrzcie się, on tu jest.
Ej, Ewela mi stara się balony rozwalić. Ich się chyba nie da rozwalić przez ścianę.
Ostatnia osoba jeszcze jest, także jak ta osoba, ja muszę ją chronić. Gdzie on jest? On nie może wyjść, jest uwięziony. Gdzie ta ostatnia osoba? On padnie tam.
Ej, dobra, ryzykuję, bo nie wiem, czy ostatni nie jest u Eweli, a jak strefa się zamknie... Ajajajajajajajaj, ile uciekaj, Rafa, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Czy tu jest ostatni? Nie ma tu ostatniego. Zamykaj drzwi, Rafa. Okej, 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 góra, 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 góra. Gdzie jest ostatni?
Jest! <laughs> Udało się. Ostatnia osoba. Ale wygrałam, wygrałam. Jak to przeżył? Musimy aż to zobaczyć, bo GG dla niego.
Ale dostałem pompę. Ej, gdzie był ostatni gość?
Szymon, gratulacje, dzięki tobie wygrałam, także dziękuję ci bardzo.